Ktoś mi coś każe, to ja jadę i, jadę i robię, więc pojechałem i zrobiłem. E,
Dobra, to wiesz co, jednak jedną rzecz musisz mi powiedzieć. Dlaczego na tych zdjęciach są sami faceci? Z tobą jest coś nie tak?
tak. E, kurczę, nie wiem, chciałbym wytłumaczyć wam dlaczego, ale jest jakiś problem po prostu z namawianiem kobiet do fotografii. <laughs> E, ale tak naprawdę to fotografowałem w bardzo nieprzyjaznych warunkach. Środek pustyni, przyczepy, brak prądu, brak wody, także zazwyczaj spotyka się tam mężczyzn.
To znaczy, nie wynika to z tego, że kobiety są takie niechętne, tylko ich tam po prostu nie ma, albo jest co najmniej dużo mniej.
Z czego to wynika?
Okej. Dobra, nie będziemy Państwu dłużej zawracać głowy naszymi plotkami. Z Szymonem można pogadać w każdej chwili. Myślę, że będzie tutaj co najmniej do zamknięcia Centrum Handlowego, a być może do jutrzejszego otwarcia. Także dziękuję Państwu bardzo za przybycie.
Ja już chciałem podziękować.
A, ale ja mogę podziękować w swoim imieniu, a Ty sobie gadaj.
No dziękuję, dziękuję tej Leice w ogóle za to, że tak naprawdę komuś się chce coś zrobić, w ogóle promować, nie wiem, inspirować, pożyczać. Także bardzo, bardzo dziękuję, bo to jest pierwsza wystawa w moim życiu, do której oprócz tego, że zrobiłem zdjęcie, to właściwie się nie przyłożyłem. Przyjechałem prosto na swoją wystawę, więc widzę ją tak samo pierwszy raz jak i wy. To jest rzadkość. Najczęściej trzeba harować przez pół roku, żeby, żeby coś zrobić. Także dzięki wam za to. Dziękuję swojej żonie za to, że pozwoliła mi wyjechać do Kalifornii. I dziękuję wszystkim przyjaciołom, a widzę ich tutaj dosyć sporo, za to, że przyszli pewnie nie tylko na tą wystawę, tylko do mnie. A jak wiecie, ludzie są dla mnie najważniejsi, więc mam nadzieję, że to widać też w tych fotografiach. I to do, do usłyszenia za chwilę z każdym z osobna.
Chciałbym jeszcze dodać, że tam gdzieś chłopaki na za-, w środku w sklepie mają ze dwieście kalendarzy do rozdania. A tu jest ich autor, on może podpisać. To będzie niedługo naprawdę kolekcjonerski rarytas. Zachęcam i zapraszam.
Ja również.